Baw się, twórz i urządzaj swój wymarzony dom. Możesz go malować, oklejać i ozdabiać w dowolny sposób. Domek z tektury świetnie sprawdzi się też na przyjęciu urodzinowym. Stwórzcie domek baby Jagi, pałac małej syrenki albo remizę strażacką. Duży dom pomieści rodzica i kilkoro dzieci. W zestawie jest też mały domek, który może stać się lodówką, pralką czy szafką.